W skład szkoły wchodzi również gospodarstwo rolne. Gospodarstwo to posiada 86 hektarów gruntów, z czego 62 hektary są to grunty orne, a 24 ponad to są pastwiska i łąki. Szkoła współpracuje z wieloma instytucjami związanymi z rolnictwem. Jednym z nich jest Centralny Ośrodek Badania Odmian Roślin Uprawnych, dla którego pod nadzorem i współpracą Stacji Doświadczalnej Oceny Odmian w Słupi wykonujemy poletka doświadczalne z kilkunastoma odmianami ziemniaków, jak również z kilkudziesięcioma odmianami zbóż jarych i ozimych, które zajmują około 1 hektara gruntów ornych. Warto nadmienić, że nasza szkoła jako jedyna w Polsce, a na pewno w województwie świętokrzyskim, podołała zadaniom i wymogom stawianym przy uprawie poletek wedle zaleceń COBOR-u. W ostatnich latach dzięki organowi prowadzącemu, jakim jest Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, zostaliśmy doposażeni w nowoczesne maszyny rolnicze. Na przykład ciągnik rolniczy New Holland T7210, kombajn zbożowy New Holland TC580, agregat uprawowy 5-metrowy hydraulicznie składany, przyczepa rolnicza ładowności 12 ton, przyczepa rolnicza ładowności 8 ton, siewnik punktowy do kukurydzy, czterorzędowy pneumatyczny z dozownikiem na nawozy i mikrogranulaty. Posiadamy również profesjonalne zbiorniki, silosy zbożowe do przechowywania ziaren zbóż typu BIN 20 ton i 28 ton. Powstał również nowy budynek, w którym znajduje się obecnie sale dydaktyczne o profilu rolniczym, gabinet pielęgniarki, higienistki oraz nowoczesne szatnie dla uczniów sanitariatu. Na terenie szkoły przy gospodarstwie znajduje się wystawa maszyn z okresu XX wieku, służąca nie tylko do dekoracji otoczenia szkoły, ale również do porównania, jakimi pracowali rolnicy wcześniej, a jakimi teraz. Uczniowie zarówno na zajęciach praktycznych, jak i licznych praktykach zapoznają się z organizacją pracy w gospodarstwie, szkoląc się na nowoczesnych maszynach pod nadzorem profesjonalnej kadry.